pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam,
Bogurodzico Maryjo, naszą modlitwę co wieczór przed Twym jasnogórskim wizerunkiem wypowiadamy w łączności z każdym, kto w tej szczególnej apelowej godzinie zwraca się do Ciebie. Myślimy o tych, którzy dzięki mediom łączą się z nami, o wszystkich, którzy gdzieś w drodze, w pracy, odpoczywając, w ciszy, z różańcem w dłoni zwracają się ku Tobie i ku Chrystusowi, na którego nam wskazujesz. Dzisiaj chcemy pamiętać także o wszystkich pielgrzymach, którzy w wielu pątniczych grupach już wyruszyli w drogę, by pieszo, przemierzając naszą ojczyznę, przyjść tutaj, gdzie bije serce naszego narodu przy sercu Twoim, Maryjo. Modlimy się za tych, którzy są w drodze, za tych, którzy wkrótce wyruszą i tych, którzy już tu byli. Prosimy, by ich świadectwo wiary i każda modlitwa przemieniały ich serca i serca tych, za których się modlą, i aby trud pielgrzymowania był owocnym świadectwem wiary, które nasz naród umacniać będzie jeszcze bardziej w miłości wobec Boga i wobec siebie nawzajem. Królowo Polski, potrzebujemy jedności, potrzebujemy uczyć się ciągle od nowa, by z miłością patrzeć na siebie w naszej ojczyźnie jak na braci i siostry, a nie jak na rywali, konkurentów, by szukać tego, co łączy, a nie tego, co dzieli, bo jest w nas tyle dobra. Dlatego potrzeba nam przychodzić tutaj, na Jasną Górę, do Ciebie. Dlaczego tutaj, zwłaszcza tu?
Bo tu prowadzeni już od wieków przez Ciebie do Chrystusa odzyskujemy najpierw jedność z Bogiem, która owocuje jednością w sobie samych, by później tę jedność budować tam, gdzie żyjemy, mieszkamy i pracujemy. Tu przychodzimy z pustymi stągwiami serc. Przychodzimy słabi, bo tu się przychodzi słabym, nie mocnym, by doświadczyć mocy Boga. Przychodzimy z naszymi brakami, pustkami i stając w prawdzie, czy raczej w prawdzie klękając u kratek konfesjonału, pozwalamy Chrystusowi, by jednał nas z sobą, by uzdrawiał nas z tego, co jest podziałem w naszym sercu, by zwyciężał w nas to, co jest grzechem, który zawsze czyni podział w człowieku. Jedność wyrasta bowiem z doświadczenia przebaczenia, uwolnienia od grzechu, przywrócenia wewnętrznej spójności przez Bożą łaskę, przez dar Świętego Ducha. Pokój serca, który jest Chrystusowym darem, który jest odpowiedzią Boga na prawdę, którą o sobie przed Nim wyznajemy, staje się w nas źródłem jedności i radości. Staje się wreszcie wdzięcznością, którą najpełniej wyrażamy w sakramencie Eucharystii. Dlatego jak refren wypowiadamy za świętym Janem Pawłem II, że Jasna Góra to konfesjonał i ołtarz narodu. Maryjo, modlimy się dziś za ludzi obciążonych, z podzielonym sercem, zranionych przez innych, pełnych niepokoju, nieprzebaczenia. Modlimy się za nas słabych, modlimy się za wszystkich przygniecionych poczuciem winy, obciążonych ciężarami żalu do siebie samych, do innych, buntu, złości. Za tych, którzy nie są jedno w sobie samych, a przez to stają się tymi, którzy dzielą innych, którzy czynią niepokoje, kłótnie, którzy nie potrafią żyć w pokoju z innymi, bo niepokój mają w sobie. I cierpią, dlatego ranią, bo już dawno nie stanęli w prawdzie przed Bogiem, bo już od dawna nie pozwalają Bogu uzdrowić swego serca, by przez przebaczenie pojednać się i z Chrystusem, i z samymi sobą, a wtedy wreszcie też z innymi. Modlimy się za nas takich, Maryjo. Jak dzieci w szczerości stajemy przed Tobą. Jakie to więc błogosławieństwo, że przez całą polską ziemię przejdą jak co roku, już idą tysiące pielgrzymów.
Oni są bowiem żywym obrazem Kościoła i są jednocześnie znakiem dla wszystkich w ojczyźnie i świecie, znakiem tego, co robić i gdzie iść, by być szczęśliwymi, odnowionymi łaską Boga i mądrymi ludźmi, którzy żyją w jedności, którzy budują swą codzienność w pokoju serc, dla wspólnego dobra i na chwałę Boga. Potrzebujemy wszyscy, i Kościół, i Ojczyzna, i każdy z nas tej pełnej miłości i prawdy modlitwy pielgrzymów, bo brak prawdy i doświadczenia miłosierdzia Bożego prowadzi do czynienia niepokojów, a wówczas siła staje się zasadą życia. Na Jasnej Górze uczysz nas, Maryjo, że nie siła jest prawdą, ale prawda jest siłą. Siłą do nowego życia, którego źródłem jest Chrystus, żyjący, przebaczający, obecny pośród nas we wspólnocie Kościoła. On jest źródłem, zasadą jedności. Historia pokazuje nam, że jako naród potrafimy być jedno wtedy, gdy jest najtrudniej, gdy doświadczamy jakichś granicznych sytuacji. Naucz nas, Maryjo, być jedno i radować się także wtedy, gdy jest łatwo, gdy jest dobrze, gdy jest lepiej. Widzieć dobro, uwielbiać Boga i błogosławić jak Ty w Magnificat. Maryjo, niech ta modlitwa, niech Twoja modlitwa i wstawiennictwo umacnia w jedności nasze rodziny, naszą ojczyznę, wspólnoty. Niech Twa obecność pośród nas, jako pierwszej wierzącej we wspólnocie Kościoła, staje się naszym codziennym oparciem i niech prowadzi do wdzięczności, którą możemy wyśpiewać i wypowiedzieć u końca każdego dnia dzięki tej codziennej modlitwie apelowej tu przed Tobą. Dziękujemy Ci, że jesteś nam Matką i Królową, że tej prawdy doświadczamy we wspólnocie Kościoła i we wspólnocie naszego narodu. To, co nas buduje na polskiej ziemi, to od wieków to, co rodzi się z wiary Chrystusowej, co dojrzewa we wspólnocie uczniów Twego Syna. Jasna Góra to miejsce, gdzie umacnia się przy Tobie naród i Kościół, przy Tobie wskazującej na Chrystusa. I dziękujemy Ci za to, Matko i Królowo. Jak dobrze, raz jeszcze to wypowiedzmy, jak dobrze, że przychodzą tu pielgrzymi, że każdy z tu obecnych dzisiaj tu stoi, tu jest.
Jak dobrze, że tu jesteśmy. Niech te wszystkie pielgrzymie szlaki wiodące na Jasną Górę zwiążą jeszcze mocniej naszą ojczyznę, nasz naród w jedną rodzinę. Polecamy Ci, Maryjo, wszystkie nasze intencje. Intencje pielgrzymów z Polski, wszystkich tu obecnych, w sposób szczególny, Maryjo, zawierzamy Ci wspólnotę 43. już pieszej pielgrzymki skałecznej z naszego klasztoru w Krakowie na Skałce. Dziękujemy za trud pielgrzymów, za ich wiarę, świadectwo, za to, że przybyli tutaj wraz ze swym przewodnikiem, ojcem Grzegorzem Zakrzewskim, bratem Patrykiem Królakiem i że możemy wspólnie się modlić. Zawierzamy Ci ich wszystkich, ich intencje, rodziny. Modlimy się za papieża Franciszka, za episkopat polski w intencjach wpisanych do Księgi Modlitwy Apelowej, za nasze rodziny, rodziców, bliskich, rodzeństwo, za dobrodziejów Jasnogórskiego Sanktuarium, za chorych i cierpiących prosimy o uzdrowienie dla Barbary, za jej rodzinę, o zdrowie dla księdza prałata Henryka Ćwiek i Stanisława Dębskiego. Polecamy Ci, Maryjo, parafię Miłosierdzia Bożego w miejscowości Chocicza z archidiecezji poznańskiej, którą nawiedzasz w kopii jasnogórskiego wizerunku. Modlimy się za uczestników pielgrzymki Franciszkańskiego Zakonu Świeckich. Maryjo, siostry Urszulanki Serca Jezusa Konającego dziękują dziś, bardzo dziękują za nowo wybraną Matkę Generalną, siostrę Beatę Mazur, i proszą o światło Ducha Świętego na jutrzejszy wybór zarządu generalnego. Modlimy się za siebie nawzajem, za Ojczyznę, Europę, cały świat. Dzisiaj nocne czuwanie przed Twoim, Maryjo, obliczem podejmują księża misjonarze Świętej Rodziny wraz z przyjaciółmi misji z całej Polski. Podczas czuwania będą modlić się w intencji misjonarzy, w intencji nowych powołań, powołań misyjnych oraz za wszystkich dobrodziejów misji. Rozważamy tajemnicę Twego, Maryjo, ukoronowania na Królową nieba i ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo, Królowo Aniołów, przy Tobie chcemy powierzyć siebie i całą wspólnotę Kościoła opiece świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha.
Bądź naszą obroną, aniołów obroń raczy, pokornie o to prosimy, a Ty wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą sprowadź do piekła. Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Na antenie Radia Maryja i Telewizji Trwam zakończyliśmy wspólną modlitwę apelową. Dziękuję Państwu za trwanie przy Matce Najświętszej.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Motocykliści i przyjaciele rajdu katyńskiego modlili się dziś w toruńskim sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II.
W trasę ruszą 10 sierpnia, by ponownie uczcić pamięć o Katyniu oraz spotkać się z rodakami ze wschodu.
Chcą być iskrą, która zapala. Kontynuują to wszystko, czego nauczyli się od swojego komandora, Wiktora Węgrzyna.
On nas wychował, on nas rozkochał w Kresach i jemu chcemy za to dziękować.
Mówi dziś już także komandor rajdów katyńskich Katarzyna Wróblewska. Na trasę rajdu motocykliści ruszą 10 sierpnia, ale wcześniej przyjechali do Torunia, by modlić się przy okazji 80. rocznicy urodzin Wiktora Węgrzyna.
Takich ludzi w Polsce brakuje, takich, którzy robią coś nie po to, żeby budować swoje ego, ale naprawdę na dobro Polski.
Za takich ludzi chcą się modlić, ale i u takich ludzi znajdują dziś wsparcie, bo tam na górze ich komandor modli się za nich, mówi córka Wiktora Węgrzyna, Iwona.
Trudne sprawy się rozwiązują i udaje się robić więcej i więcej i więcej.
Więcej to na przykład stypendium komandora, które umożliwia młodzieży na Kresach studia w Polsce. Kresy, a właściwie Polacy na Kresach, zawsze byli w centrum tych rajdów, to Polska wreszcie zaczęła przyjeżdżać do nich.
To nie ci ludzie opuścili Polskę, ale poprzez samą kwestię przesunięcia granic niejako w cudzysłowie Polska ich opuściła.
Mimo śmierci Wiktora Węgrzyna rajd katyński przetrwał i to Toruń jest tym miejscem, gdzie rajd odnalazł swój dom, mówi kustosz Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II, ojciec Andrzej Laskosz.
Chcemy też, by Rajd Katyński miał takie miejsce w Polsce właśnie w postaci naszej świątyni.
Dziś w sanktuarium modlitwie w intencji Wiktora Węgrzyna przewodniczył dyrektor Radia Maryja, ojciec Tadeusz Rydzyk.
Gdy poznałem pana Wiktora, to po prostu, no, mogę powiedzieć jedno, to był ogień. Wiedział, co chce.
To była prawdziwa pielgrzymka. Motocykliści najpierw modlili się na różańcu, później wzięli udział we mszy świętej i to w jej trakcie powierzyli się Matce Bożej.
Dziękujemy Ci za Twoją szczególną matczynną opiekę we wszystkich pielgrzymich podróżach po naszym pięknym kraju i za granicą.
Przyjechali po błogosławieństwo. Chcą, by to Bóg czuwał nad nimi, gdy ruszają w trasę.
Pan Wiktor Węgrzyn. I te wasze świadectwa, jak jedziecie, to jest wzruszające na wschód. To jest bardzo wzruszające. Niesiecie, niesiecie, tam jest może nie iskrę, tylko ogień. Jak przyjmują was ci ludzie dobrze.
Bo wy macie miłość, ale miłość do Pana Boga.
Dyrektor Radia Maryja pobłogosławił kaski i kluczyki motocyklistów. Później kustosz sanktuarium poświęcił też motocykle. W tym roku mają w planach dwie trasy. Jedna wiedzie przez Ukrainę i Rosję, by wrócić przez Białoruś. Druga prowadzi przez Litwę, Łotwę i również Rosję.
Te dwie trasy startują razem i krzyżują się w Katyniu.
W przyszłym roku 20. jubileuszowy rajd.
Część rajdu katyńskiego w przyszłym roku, 20. rajd rocznicowy, będzie również w Stanach Zjednoczonych.
To zapowiedź córki komandora Wiktora Węgrzyna, która na co dzień mieszka w Chicago. Jednak i tam pamięta o miejscu, z którego pochodzi, bo tak jak w swoich motocyklistach, tak i w niej komandor zaszczepił miłość do Polski.
Podczas wyborów parlamentarnych podejmiemy decyzje dotyczące tego, czy dobry czas dla Polski przedłużamy, mówił podczas pikniku rodzinnego w Chełmie prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński, który podsumował okres rządów partii.
Objazd po Polsce i rozmowy z Polakami to element, który Prawo i Sprawiedliwość stosuje od lat. To właśnie w taki sposób partia zdobyła władzę. Tak powstał program Rodzina 500+.
Myśmy, proszę Państwa, będąc u władzy, starali się przez cały czas zabiegać o materialne warunki życia, ale także, co bardzo ważne, o godność Polaków.
Mówił prezes Jarosław Kaczyński. Zabieganie o godne warunki życia to właśnie program Rodzina 500+, Mieszkanie Plus, Senior Plus czy wyprawka szkolna, do tego ulgi podatkowe oraz najnowsze propozycje programowe.
Niedawno złożyliśmy nowe zapowiedzi i też je realizujemy, punkt za punktem. I że dodajemy do tego jeszcze kolejne sprawy. Sprawę dotyczącą niepełnosprawnych, tych, którym najciężej, najgorzej.
Jarosław Kaczyński punktował obecną opozycję za to, że gdy rządy sprawowało PO i PSL, droga od obietnic do ich realizacji była bardzo daleka.
Obiecywano solennie, nie podniesiemy wieku emerytalnego. Został podniesiony. Myśmy go dopiero przywrócili. Różni ludzie, różne partie coś zapowiadają, coś obiecują, a później tego nie wykonują. To ta demokracja jest w istocie